Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie na wystawie Klubu Plastyka Impresja z okazji czterdziestopięciolecia. I do tego jeszcze wystawa pana Edmunda Pokornieckiego z klubem Impresja.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że wśród nas jest wiele przyjaciół klubu Impresja i oczywiście Edmunda Pokornieckiego. Jest mi niezmiernie z tego powodu miło. Jak doszło do tej wystawy? Bo tytuł jest Edmund Pokorniecki z impresją. Pierwszy zamysł to był taki, żeby zorganizować wystawę z okazji czterdziestopięciolecia klubu. I z Edmundem udaliśmy się do pani dyrektor Anny Pastusiak z, z propozycją, że chcemy właśnie uczcić to czterdziestopięciolecie klubu i ustaliliśmy pierwszy termin, chyba jaki był wolny, to był grudzień.
Tak, grudzień, tak, na grudzień.
I ta wystawa miała właśnie odbyć się w grudniu. Niestety w międzyczasie pan Edmund zachorował i te terminy się oddalały, oddalały, aż w końcu nastąpił taki moment, że postanowiliśmy zorganizować tą wystawę, uczcić pamięć Edmunda, a niestety nie, nie dysponujemy aż tyloma pracami Edmunda, żeby tu przygotować dla Państwa wystawę indywidualną, to uznaliśmy, że to jest świetny pomysł, żeby połączyć właśnie twórcę tego klubu Plastyka Impresja, bo to on jest pomysłodawcą, on ten klub założył w siedemdziesiątym siódmym roku i ten klub do końca prowadził, proszę Państwa, mimo swojego wieku, nie wypominając siedemdziesięciu siedmiu lat. Ech, cóż można powiedzieć o Edmundzie? Co by się nie powiedziało, to był wspaniały człowiek, wyjątkowy, o wielu pasjach. Kto go znał, to wie dobrze, o czym mówię, a większość z Państwa go doskonale zna. Widzę tu nawet część uczniów pana Edmunda, chociażby pani dyrektor Domu Kultury, pani Małgorzata Kozłowska, którą namówił na to, żeby poszła jednak w kierunku plastycznym i skończyła liceum plastyczne w Szczecinie. Dobrze mówię? Pamiętam? Tak. I wiele, wiele jeszcze innych osób. Niestety dzisiaj nie ma pani Justyny Bzowej, która chciała przekazać informację, że bardzo była zniesmaczona tym, że pan Edmund ją zostawił w podstawówce, bo odszedł na emeryturę, jak przyszła do liceum, pojawił się i znowu uciekł. Mówi, jak to możliwe? Ciągle ode mnie uciekał, aż go dopadła w Domu Kultury i tutaj została, i tutaj rysuje, maluje i tworzy. Te prace, które zobaczycie Państwo na wystawie Edmunda, powstały na plenerach, które wspólnie tutaj z Domem Kultury organizowaliśmy od lat. Te plenery miały różne nazwy: Choszczno i okolice, czy Nasze Piękne Miasto.
Jeżeli chodzi o Choszczno, jeździliśmy też do Ińska w ramach Ińskiego Lata Filmowego. Przez trzynaście lat byliśmy w Ińsku i tam też tworzyliśmy, byliśmy w Mekce sztuki, bo tam się przewijały gwiazdy kina polskiego i, rezysz, i, i aktorzy, i reżyserzy, i, i no plejada. Nawet był jeden incydent z naszą Danielą Teichman, która namalowała panią Kasprzyk. Znaną teraz z reklamy, jakiej firmy nie będę mówiła głośno. <laughs> W czerwonej sukience chyba występuje w tej reklamie. I się bardzo zaprzyjaźniły. Także dużo, dużo miłych mamy wspomnień z tych plenerów. Też jest tutaj obecny ksiądz Sławomir Kokorzycki, który nas gościł też przez kilka lat w Korytowie. Też to były wspaniałe plenery, wspaniałe wspomnienia. I teraz właśnie koleżanki, które nas odwiedziły z Gorzowa, nawet zapomniały o księdzu. Nie, po, nie pozna, jedna nie poznała na pewno księdza, bo była chyba dwa razy, tak? Chyba byłaś tylko dwa razy. I, i a to już było tak dawno temu, a my ciągle młodzi. <laughs> Ale te plenery też były wspaniałe. No i ostatnio nasze plenery odbywały się w Suliszewie. I już też tam zostaliśmy polubieni, nie chwaląc się. Dzieciaki przychodziły na zajęcia, rysowały z nami, malowały. Robiliśmy, robiliśmy różne happeningi. I też było tam sympatycznie. Ostatnio nawet na Dębach Powiatu ktoś mnie zapytał, a czemu już nie przyjeżdżacie do, do Suliszewa? Ja mówię, ojejku, była ta pandemia, tak się nie było możliwości, może, może się jakoś teraz zmobilizujemy i znów was odwiedzimy. Edmunda prace są pełne koloru. Odzwierciedlają jego duszę. Widać, jakim on był człowiekiem. Ciepłym, takim otwartym dla każdego. I każdego bardzo mile wspomina i potrafił zjednać sobie ludzi, młodzież, dzieci, wszyscy go uwielbiali. Naprawdę wyjątkowy człowiek. Człowiek o wielu pasjach. Wszyscy go kojarzymy oczywiście z plastyką. To była jego pierwsza przygoda. I pamiętam, jak kiedyś opowiadał z taką lekką drwiną, jak chodził do szkoły podstawowej i pani od rysunków dowiedziała się, że on idzie do liceum plastycznego, to mówi, to z litości postawiła mi piątkę. <laughs> To są takie opowieści właśnie Edmunda. A w liceum z kolei zakochał się w muzyce, to już druga jego pasja, i zaczął grać na gitarze. Ale strasznie ubolewał z tego powodu, że ma krótkie palce i to rodzina na pewno potwierdzi, to, że no, nie może grać na gitarze, ale mój syn za to ma długie palce i świetnym jest gitarzystą. Zawsze to podkreślał.
Poza tym kochał przyrodę, kosmos, interesował się właśnie w ogóle światem. To jest człowiek o wielu pasjach. On nie był ograniczony do jednego tylko właśnie tworzenia, malowania i tylko do plastyki. Miał szeroki wachlarz zainteresowań. Może dlatego był tak lubianą osobą, bo z nim można było porozmawiać na wszystkie tematy. Jeżeli chodzi o klub Impresja, to, to postanowiliśmy w tym, na to czterdziestopięciolecie, zresztą z panią dyrektor na ten temat rozmawialiśmy, że nie chcemy żadnej pompy, nie chcemy już tam szykować jakichś filmów, jakichś prezentacji, tylko chcemy Państwu pokazać atelier, jak wygląda pracownia i co powstaje w takiej pracowni, co my tutaj przez te czterdzieści pięć lat, no nie, niektórzy z nas nie mają nawet tylu, ale przez ten czas tworzyliśmy. I zobaczycie Państwo prace, takie rysunki studyjne, które powstały na przestrzeni lat, też są ostatnie z ostatnich lat, nawet od ostatnich tygodni, bo cały czas się spotykamy i cały czas zajęcia się odbywają. I Państwo zobaczycie, co my innego robimy. Tu właśnie uczymy się warsztatu. Rysujemy, malujemy, y, uczymy się proporcji, y, bawimy się kolorem. I to są prace, które do tej pory szły do szuflady, sterty się tego naukładało i uważaliśmy, że to jest wspaniały pomysł, żeby te prace ujrzały światło dzienne. I dzisiaj Państwo będziecie mieli okazję te prace zobaczyć. Mało tego, wie, część prac, moich na pewno, jest nieskończona. I nie o to chodzi, żeby te prace były wygłaskane, skończone. Po prostu y, chcemy, żebyście Państwo zobaczyli, jak powstaje taki rysunek. Bo od czegoś trzeba zacząć, właśnie od rysunku, bo to jest podstawa. I teraz panią dyrektor poproszę o zaprezentowanie członków klubu Impresja, którzy obecnie są w naszym klubie.
Pani Justyna Bzowa.
No niestety jest dzisiaj nieobecna, ale proszę przeczytać.
Dobrze. Z klubem Plastyka Impresja jestem związana od dwa tysiące osiemnastego roku. Ołówek i kredki towarzyszyły mi odkąd pamiętam. Rysowałam ptaki, pejzaże i martwą naturę. Szczególnie wytrwale w zeszytach na nudnych lekcjach w liceum. Tam też moim nauczycielem plastyki był pan Edmund Pokorniecki. Niestety, uciekł od nas po roku. Byliśmy trudną młodzieżą. Spotkałam Edmunda ponownie po wielu, wielu latach, kiedy z ciekawości zajrzałam na zajęcia plastyczne w Choszczeńskim Domu Kultury. I to był impuls do pozostania w klubie na dłużej. W końcu mogłam pracować pod okiem profesjonalisty. Poznałam tu wspaniałych ludzi, którzy wywarli ogromny wpływ na moją pewność siebie i dzięki którym poznałam kolejną moją pasję – akwarelę.
W klubie pełnię funkcję wiceprezesa. Od ponad dwudziestu lat towarzyszyłem swojej małżonce Teresie w jej przygodzie z malarstwem. Przyglądając się, podziwiałem, jak białe płótno pod jej ręką zmienia się w piękne dzieło. W pewnym momencie i we mnie obudziła się pasja malowania. W chwili obecnej realizuję wspólnie z małżonką tę pasję i od roku spełniam swoje marzenia. Pani Teresa Łukaszewicz.
Proszę.
Zapraszam. Odkąd pamiętam, malarstwo jest moją pasją. Z klubem Impresja związana jestem od dwutysięcznego roku. Obecnie należę również do Barlineckiej Grupy Malarskiej w Kręgu Sztuki. W moim dorobku artystycznym mam dwie wystawy autorskie oraz udział w wielu wystawach zbiorowych. Wielokrotnie byłam nagradzana w konkursach regionalnych i wojewódzkich. Moim ulubionym tematem jest postać oraz portret. Lubię również kwiaty i pejzaż. Pani Daniela Teichmann. Z klubem Plastyka Impresja związana jestem od dwutysięcznego roku. Udział w zajęciach i plenerach malarskich wpływa na rozwijanie moich zainteresowań oraz jest sposobem na jesień życia. Chętnie w nich uczestniczę, gdyż dają mi one możliwość spotkań z innymi twórcami. W swoim dorobku mam trzy wystawy autorskie i udział w kilkudziesięciu wystawach zbiorowych. Jestem laureatką wielu konkursów plastycznych. W dwa tysiące piątym roku zdobyłam szóste miejsce w międzynarodowym konkursie P I S w Szwecji. Pani Dorota Kosyk. Pani Dorota z zawodu jest technikiem dentystycznym. Od lat prowadzi własną działalność gospodarczą. Przygoda z rysunkiem i malarstwem towarzyszy mi od najmłodszych lat. Dlatego z przyjemnością uczęszczam na spotkania twórcze do klubu Impresja, gdzie pod fachową opieką instruktora Edmunda Pokornieckiego mogłam rozwijać swoją malarską pasję. Pani Krystyna Szalast.
No nie ma jej dzisiaj.
Nie ma pani Krysi. Obecnie jestem na emeryturze, uprawiam wyłącznie malarstwo olejne, najchętniej maluję pejzaże i kwiaty. Dotychczas miałam jedną wystawę autorską i kilkanaście zbiorowych. Z klubem Plastyka Impresja jestem od dwutysięcznego roku. Pan Andrzej Ślusarski.
Jest.
Rysunek i malarstwo pociągało mnie od zawsze. Rysowałem po czym się dało. Teraz przeważnie maluję farbami olejnymi i akrylowymi oraz rysuję węglem. Lubię duże formaty i różne tematy. Klub Impresja odkryłem w dwa tysiące pierwszym roku. Spodobała mi się różnorodność zajęć. Spotkałem tam więcej takich zapaleńców jak ja, więc się zapisałem. Od tamtego czasu brałem udział w różnych wystawach, plenerach i konkursach. Nawet zdarzyło się, że otrzymałem kilka nagród.
Pani Małgorzata Wierucka.
Nie ma.
Jestem uczestniczką warsztatu terapii zajęciowej w Choszcznie, gdzie codziennie podejmuję próbę zmierzania się z możliwością ukazania piękna otaczającego świata. Stało się to moją pasją. Najczęściej maluję akrylami na płótnie. Jestem laureatką konkursów lokalnych i ogólnopolskim, ogólnopolskich. W dwa tysiące szesnastym roku zdobyłam drugie miejsce w Międzynarodowym Biennale Sztuk Plastycznych Osób Niepełnosprawnych w Krakowie. Cieszę, cieszę się, że biorę czynny udział w wystawach grupowych i spotkaniach z ludźmi sztuki. Od dwa tysiące szesnastego roku jestem w klubie Impresja, gdzie rozwijam swoje zainteresowania. Dla mnie malarstwo to zapomnienie o troskach codzienności. Pani Jolanta Ziółkowska.
To ja.
Od wielu lat byłam sympatykiem impresji. Stało się tak, ponieważ przed, przez pewien czas pracowałam w Choszczeńskim Domu Kultury i wspólnie z Edmundem Pokornieckim organizowaliśmy wystawy i plenery malarskie. Oficjalnie w klubie jestem od dwa tysiące piątego roku. Przez pierwszą kadencję pełniłam funkcję sekretarza impresji, a od dwa tysiące dziewiątego roku jestem jej prezesem. Rysowanie i malowanie jest dla mnie formą terapii. Doskonale wycisza i daje wiele satysfakcji. Bardzo sobie ceniłam zajęcia, które prowadził Edmund. Wiele przez te lata nauczyłam się, za co jestem mu bardzo wdzięczna.
Ja w każdym razie, Szanowni Państwo, życzę, yy, zazdroszczę pasji, yy, życzę kolejnych yy, jubileuszy, no i, no i cóż, i malujcie dalej. Serdecznie gratuluję. Cóż, serdeczne
Jeszcze bym bardzo chciała poprosić panią Stefanię
Dzięki, dzięki.
gratulacje z okazji
Mam
Pokorniecką.
jubileuszu.
nadzieję, że, że nie zapomnisz o naszym klubie i nas będziesz wspierał, jak zawsze.
Ja, ja, ja zawsze pamiętałem.
Dzięki.
Szanowni Państwo, proszę bardzo.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowna Pani Dyrektor, Szanowna Pani Prezes, drodzy uczestnicy, tworzący, artyści, tak?
Artyści.
No i Szanowni Państwo, przede wszystkim Wy, którzy dzisiaj też uczestniczycie w tym wszystkim, nie tylko e, tak osobiście, ale też pewno tak bardzo duchowo, bo przecież sztuka to nie tylko to, co widzimy, ale to, co przeżywamy. E, drodzy Państwo, e, wspominamy dzisiaj Pana Edmunda. E, ja również byłam uczennicą Pana Edmunda. E, przepiękne lekcje, lekcje nie tylko techniki, ale właśnie lekcje wzruszeń. Tak już to wielokrotnie było powiedziane, to wspaniały człowiek, tak, to był wspaniały nauczyciel, niezwykle ciepły, niezwykle trafiający do ucznia.
Potem Edmunda już poznałam w szkole, dalej w szkole, ale już jako kolegę z pracy, bo pracowaliśmy aż właściwie do zamknięcia dwójki. Wtedy również połączyła nas po prostu przyjaźń. Ta przyjaźń, która trwała aż właściwie do jego śmierci. Tak. Edmund Pokorniecki wyróżniony wyróżnieniem promocyjnym powiatu choszczeńskiego w kategorii kultura i sztuka. Bardzo późno wyróżniony, bo właściwie to wyróżnienie powinno trafić do niego jeszcze wcześniej, ale było jak gdyby takim zwieńczeniem jego całości, całej pracy, życia, niezwykle wzruszające przeżycie. Pani Jola była również w tym momencie razem z nami. No, pozostanie w naszych sercach na bardzo długo. Impresji życzę, aby dalej się rozwijała, dalej nas wzruszała, dalej trwała tak prężnie, jak jest. Powodzenia Wam życzę i dalej nas wzruszajcie i przechodźcie tą sztuką do naszych serc. Wszystkiego dobrego i gratulacje Pani Jolu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Może jeszcze ktoś z Państwa? Proszę, zapraszam.
E, podziękuję tutaj wszystkim, całemu klubowi, świętej pamięci Edmundowi, za te wszystkie lata, w których braliśmy udział w plenerach. Jesteśmy tylko tutaj w trzyosobowym składzie, ale było nas o wiele więcej osób z Gorzowa. Wspominamy te czasy, może one wrócą. Miejmy nadzieję, że one wrócą.
Chcielibyśmy, żeby wróciły.
Naprawdę to był piękny czas i e, pamiętam, że zawsze dla nas takim, e, takim e, dużym zaskoczeniem było to, jak, znaczy może nie zaskoczeniem, ale takim bardzo pozytywną myślą, że jak był ten klub, jak był klub Impresja i brał udział w tych, e, e, w tych plenerach, to to zawsze była grupa przyjaciół. E, I tak samo organizatorzy zawsze byli tacy sympatyczni, przyjacielscy, ciepły. Wspominam te wszystkie plenery i tak jak moje koleżanki, bardzo, bardzo serdecznie. Naprawdę to był dla nas piękny czas.
Dziękuję, mam nadzieję, że się spotkamy na kolejnym plenerze.
Dziękuję. My też mamy nadzieję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, szanowna impresjo, drogi jubilacie. Jest mi niezmiernie miło, zostałam dzisiaj wywołana do tablicy przez panią prezes, panią Jolantę i faktycznie e, moje ścieżki zawodowe e, potoczyły się tak, że zostałam właściwie skierowana na nie przez pana Edmunda.
A właściwie nie tyle skierowana, co zachęcona. Yy, zachęcona przez pana Edmunda yy, skończyłam liceum plastyczne, a później podjęłam pracę w kulturze, najpierw w Klubie Kultury Kolejarza, a później w Choszczeńskim Domu Kultury. I kiedy tu przyszłam, ja już tą impresję zastałam, drodzy Państwo. W siedemdziesiątym siódmym roku, kiedy ja rozpoczynałam swoją karierę plastyczną, oni zawiązali ten klub. Przez dwadzieścia osiem lat mojej pracy byłam z nimi związana bardzo blisko. Cieszyłam się, że mogłam z nimi współpracować, bo to naprawdę piękni, wspaniali ludzie. Tak jak pani starosta powiedziała, dostarczający nam wielu przeżyć, wielu emocji i wielu wzruszeń. I pozostańcie tacy. Wzruszajcie, zachwycajcie, bądźcie kolorowi, piękni. Pamiętajmy wszyscy o panu Edku, bo to dzięki niemu i myślę, że dzisiejsza uroczystość również dla niego.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy.
Panie Januszu również, jeszcze tylko wspomnę, że pan Janusz przecież przez wiele lat organizował wystawy tutaj w Choszczeńskim Domu Kultury, w Małej Galerii, także my tutaj jako stara załoga Domu Kultury chcieliśmy Wam za to również serdecznie podziękować i złożyć Wam dzisiaj gratulacje.
Wystawy, tak. Dziękujemy bardzo. Czyli można powiedzieć, że Edmund miał nosa. <laughs>
Wszystkiego dobrego, kochani. Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Będziemy mieli czym malować.
Po to, żebyście właśnie mogli skończyć tutaj na zajęciach.
Tak. Niestety musimy dalej malować i rysować.
Spotkaliśmy się już na mojej końcowej drodze mojej pracy.
Zawodowej.
Tutaj w Choszczeńskim Domu Kultury miałem na początku, jak zac- za- zacząłem pracować, yy, obchodziliśmy właśnie trzydziestopięciolecie yy, impresji, czterdziestolecie, już na czterdziestopięciolecie się nie załapałem.
Tak. Ale jesteś.
Jestem jako gość i jestem teraz w innej roli jako gość i chciałem Państwu tu życzyć dużo twórczej weny i naprawdę, bo jesteście no takimi, powiedzmy, ludźmi, którzy, których trudno trafić. W ogóle teraz ludzie są tak zamknięci w domach, że gdzieś na jakąś pasję może i mają, ale nie poświęcają tyle czasu, co Państwa. Ja na, naprawdę doceniam to, bo spotykaliśmy się wielokrotnie tutaj i na wystawach, i, i urządzałem te wystawy tutaj, także jeszcze raz gratuluję. Myślę, że za pięć lat spotkamy się jeszcze.
Chcielibyśmy.
Tak, chcielibyśmy.
Tak.
Jolu.
Dziękuję, Janu, dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo, taki skromny.
Dzięki, dzięki.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Prezes, ja z Panem Edmundem mam w zasadzie dwa wspomnienia.
Dziękuję bardzo.
Pierwsze to takie, muszę potwierdzić, że bardzo szybko poznał się na moim talencie i popatrzył na te moje prace i stwierdził, wiesz co, Łukasz, ty matematyka, to może szachy jednak. <laughs> I miał rację, do dzisiaj sobie gram. A drugie to takie, że przez takie piętnaście lat, kiedy miałem okazję go poznać, zawsze e, proponował mi, żebyśmy przeszli na ty. Nigdy nie mogłem się przełamać, jak już się przełamałem, to mówiłem do niego Edward. Ale on zawsze jakoś tak w taki fajny sposób, zabawny potrafił to, to przełożyć. W imieniu Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego chciałbym złożyć nas najserdeczniejsze życzenia. czterdzieści pięć lat, na pewno piękny jubileusz. Sam się do takiego zbliżam. Na pewno przez ten czas powstało wiele, wiele wspaniałych prac. Na pewno byliście inspiracją dla wielu pokoleń artystów i na pewno wpisaliście się w kulturalną mozaikę regionu, Choszczna i naszego województwa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.